Zostałam trenerem Mocnych Stron, ponieważ sama doświadczyłam ulgi, którą niesie możliwość usłyszenia od doświadczonej osoby tego, że wszystko jest z tobą w porządku, że to nie jest tak, że czegokolwiek ci brakuje, że jesteś niekompletny, tylko że jesteś dokładnie taki, jak masz być, jak potrzebujesz być, jak siebie wbrew temu, co mówią inni, najbardziej kochasz. I możliwość dawania innym tej ulgi, której sama doświadczyłam, jest dla mnie niesamowicie wypełniająca. Tak? Mam takie poczucie, że wtedy też jestem naprawdę sobą, kiedy mogę z innymi dzielić się tą ulgą, tą radością, tym szczęściem.
Gdy spotkałam Taisję, omawiałam z nią swoje talenty, pojawił się tam temat samoświadomości i to jakby mnie bardzo interesuje, to jest coś, co po prostu zawsze mnie nurtowało i też jakby chciałam odkryć swoje powołanie. I ja myślę po prostu, że to jest moje powołanie. Wiem, że jeszcze jakby dużo muszę zrobić w tym kierunku, żeby się rozwijać i być coraz jakby służyć ludziom, ale jakby czuję, że to jest to. Poza tym jest to praca no piękna, służyć ludziom i pomagać odkrywać im swoją samoświadomość. Co ja daję ludziom? Myślę, że mam taki zestaw talentów, mówię o talentach relacyjnych, gdzie mogę ich pomóc im rozpakować się, dotrzeć do sedna i do tego, co jest dla nich istotne i jakby najważniejsze. Tak, aby mogli jakby dokonywać bardzo dobrych, jak najlepszych wyborów w swoim życiu, żeby poznali siebie.